Witam wszystkich, z tej strony kanał Kanada dla Was, już nie z pięknego Vancouver, a z przepięknego Sunshine Coast. Słuchajcie, co zrobiliśmy. Zrobiliśmy to, co chyba nikt by w życiu nie zrobił. Wyprowadziliśmy się z dużego miasta, czyli z Vancouver, i przeprowadziliśmy się na Sunshine Coast teraz od początku 2021 roku. Nie było to łatwe. Ja, słuchajcie, rzuciłem dobrą pracę we Vancouver. Naprawdę nie narzekałem. Żona pracuje z domu na pół etatu, to dla niej nie ma różnicy, gdzie będzie pracowała. I było bardzo ciężko znaleźć tutaj mieszkanie, bo naprawdę nie jest to łatwe, jeżeli chodzi o kupno jakiejś nieruchomości lub o wynajem. Naprawdę jest bardzo ciężko, ale jakoś nam się to udało. I słuchajcie, wynajęliśmy sobie tutaj apartament na czwartym piętrze. I teraz tak, za niektóre rzeczy, słuchajcie, płacimy tutaj mniej, a za niektóre rzeczy płacimy tutaj więcej. Na przykład za mieszkanie płacimy o $250 tutaj więcej, ale mamy w tym wliczone śmieci, wodę i naturalny gaz. Kuchenka i kominek jest na naturalny gaz. Musimy płacić tylko za prąd. Na przykład, słuchajcie, za przedszkole naszego dziecka tutaj za 3 dni płacimy mniej jak za 2 dni we Vancouver. Tutaj musimy zapłacić troszeczkę więcej za jedzenie, bo wiadomo, muszą te jedzenie jakoś tutaj przetransportować. Co jeszcze Wam chciałem powiedzieć? Na przykład, słuchajcie, tutaj za dwa auta, za ubezpieczenie tych dwóch aut płacimy tyle, co za jedno ubezpieczenie we Vancouver. We Vancouver nie to, że nie byłoby nas stać na drugie auto i na drugie ubezpieczenie, ale po co człowiek ma się zarzynać i pracować tylko na opłaty i po to, żeby mieć tylko ten drugi samochód, ale jeszcze trzeba mieć gdzie ten samochód drugi trzymać i tak jak Wam mówię, tutaj zdecydowaliśmy się na drugie auto i za dwa auta za ubezpieczenie płacimy tyle, co <clears throat> przepraszam, za jedno auto we Vancouver, także jedno wchodzi w drugie. Jeśli chodzi o kupno nieruchomości, to nieruchomości tutaj na Sunshine Coast kosztują tyle samo, co we Vancouver lub więcej. Teraz drogą, którą jadę, ciężko to nazwać autostradą, choć jest to autostrada numer 101, także nie tylko w Polsce drogi jednopasmowe nazywają się autostradami, w Kanadzie też. Właśnie drogą, którą jadę, autostradą, którą jadę, to jest autostrada 101, ona prowadzi właśnie za mną. Jest piękne miasteczko Gibson, które jest położone zaraz pod lodowcem Garibaldi, można powiedzieć. Naprawdę kiedyś Wam pokażę piękne tereny.
I tam właśnie jest też przystań promu, który płynie z Vancouver 40 minut i słuchajcie, właśnie stamtąd jadąc prosto, tak jak właśnie teraz jadę, kieruję się w stronę naszego miasteczka. Mieszkamy w miasteczku Sechelt. W miasteczku mieszka około 10 tysięcy ludzi, słuchajcie, jest to małe miasteczko i tak jak widzicie, jest jedna tylko droga. Po mojej lewej stronie jest już ocean, po mojej prawej stronie są góry. I tak jak widzicie, mogę skręcić w prawo lub w lewo. W lewo ludzie mieszkają sobie na samym wybrzeżu, przy samym oceanie i tam właśnie domy zaczynają się, mogą być to domy stare do rozbiórki, zaczynają się od 1,5 miliona. Jakbym skręcił tutaj w jakąś drogę w prawo, są to bardziej takie dzikie tereny w lasach, tam jeszcze może można kupić jakiś dom za 600 tysięcy dolarów. No i tak to właśnie wygląda, słuchajcie, nie wiemy jeszcze, czy tu zostaniemy. Jak na razie stwierdziliśmy, że chcemy trochę pomieszkać poza dużym miastem, chcemy, żeby nasz syn trochę podorastał właśnie, <clears throat> no nie można to nazwać może miasteczkiem, tylko na wiosce. Chcemy właśnie, żeby nasz syn dorastał poza dużym miastem, na jakiejś małej wiosce, w zgodzie z naturą i tak właśnie też zrobiliśmy. Nasz apartament jest położony nad samym oceanem, słuchajcie, do oceanu wychodząc z apartamentu mamy dosłownie 30 sekund na pieszo. Ja mogę sobie łapać, słuchajcie, nad oceanem świeże kraby, mamy tam ponad 10 rodzajów łososia, mamy tam flądry, wiele innych ryb, także to właśnie zamierzam robić. Kiedyś się wybiorę, pokażę wam. Tak jak wam powiedziałem, no naprawdę można sobie chodzić, to też właśnie robię, byłem już z moim synem kilka razy, łapiemy sobie świeże kraby i oczywiście na to wszystko mam licencję, to wszystko jest kontrolowane, także wszystko trzeba robić tak jak właśnie jest to w przepisach. Mogę brać 4 kraby dziennie do domu. Wszystko to jest regulowane, także kiedyś się wybiorę, pokażę wam i słuchajcie, mieszkamy tak jak wam powiedziałem na czwartym piętrze, leżąc sobie w salonie. Z jednej strony mamy ładny widok na ocean, z drugiej strony mamy widok na góry. My leżymy tak jakby po prostej linii od Squamish. Squamish to jest miasto w połowie drogi do Whistler. Tam jest też punkt widokowy nad Squamish River, gdzie przylatuje pełno orłów. W okresie, kiedy właśnie, kiedy są <clears throat> łososie, ale nie tylko. I słuchajcie, <clears throat> właśnie ze Squamish w naszą stronę często jest tak, że nadlatują orły. Nieraz mam tak, że po prostu, tak jak wam mówiłem, leżąc sobie w salonie, z jednej strony obserwuję te orły, latają one dosłownie, <clears throat> przepraszam, latają zaraz nad naszymi oknami, a z drugiej strony mamy widoki na ocean, naprawdę super sprawa. No i tak sobie właśnie stwierdziliśmy, że sobie na razie tak pomieszkamy. We Vancouver wszystko zaczynało już być to naprawdę bardzo chore. Ja pracuję w branży budowlanej i słuchajcie, czy była pan pierwszy lockdown, drugi czy trzeci, teraz jest, mamy jakieś wirusy, odmiany z południowej Afryki, zobaczymy, jak to będzie, będzie później może lockdown czwarty i piąty, nie wiadomo. Także wszystko to zaczynało być bardzo chore. Ja, słuchajcie, w firmie, w której pracowałem, codziennie musiałem wypełniać jakieś papiery, jeśli chodzi o safety, taką formę w telefonie. Tam były pytania, czy byłem gdzieś poza Kanadą, czy mam jakieś objawy, jeśli chodzi o COVID. Oprócz tego, wchodząc na budynek, musiałem skanować jakieś kody, tam też wypełniać następne papiery. Oprócz tego raz w tygodniu mieliśmy spotkania safety, tam też wszystko było nadal dalej omawiane, każdego tygodnia maglowane to samo. Także czułem się jakoś dziwnie bardzo kontrolowany i pandemia, słuchajcie, nie przyczyniła się do tego, że się przeprowadziliśmy, może w jakimś malutkim stopniu. Na przykład we Vancouver, wchodząc do jakiegoś supermarketu, trzeba było mieć założone maski. Tutaj też w marketach trzeba mieć założone maski, słuchajcie, w sklepach. Ale we Vancouver po prostu liczą wszystkich ludzi, stoi się w kolejkach, także jesteście liczeni jak jakieś świnie. Tutaj nikt was nie liczy, naprawdę jest mniejsza populacja, ludzie sobie wchodzą do sklepu normalnie tak, jak to powinno wyglądać i na przykład we Vancouver większość siłowni się nie pootwierała, bo nie sprostała wszystkim wymaganiom. Siłownie, które się pootwierały, są na zapisy, żeby zapisać się, nie wiem, w godzinach popołudniowych po pracy, to graniczyło z cudem, wszystko już było pozajmowane. Tutaj, słuchajcie, baseny chyba we Vancouver, nie wiem, nadal są pozamykane.
Lub nie wiem, niektóre z nich się otworzyły, też to graniczy z cudem, żeby iść na jakiś basen. Słuchajcie, tutaj na siłownię i na basen mamy 5 minut na pieszo. Mogę się zapisać godzina po godzinie, czyli mogę spędzić na siłowni 2 godziny, zaraz po tym mogę się zapisać na basen i jeszcze iść trzecią godzinę na basen, także tutaj wygląda wszystko to zupełnie troszeczkę inaczej. Ogólnie w miasteczku, w którym mieszkamy, słuchajcie, są dwie stacje benzynowe, dwa supermarkety, kilka sklepów lokalnych, które są <laughs> ogólnie pozamykane w poniedziałki. Są pootwierane tylko 4 dni w tygodniu. Na przykład, słuchajcie, kupujemy tutaj mamy taką piekarnię, sprzedają tam chleb. Naprawdę nie jadłem w życiu lepszego chleba, jak tutaj robią lokalnie, i chleb kosztuje 10 dolarów plus podatki, także wychodzi to około 15 dolarów kanadyjskich za jeden chleb, ale naprawdę no, nie jadłem w życiu lepszego chleba i słuchajcie, na przykład ta piekarnia jest otwarta tylko w soboty, poniedziałki i <clears throat> przepraszam, i czwartki, także tak to wygląda i tak jak wam mówię, to dużo jest jakichś kawiarni lokalnych, sklepików lokalnych, które są w poniedziałki pozamykane i cały weekend. Ludzie to po prostu mają takie lokalne sklepiki i trzymają je, bo trzymają tak po prostu, żeby tylko mieć. Chyba nie wydaje mi się, żeby te sklepiki przynosiły w ogóle jakieś zyski, także nie mamy tutaj takiego dużego wyboru, jeśli chodzi o jedzenie i o inne rzeczy jak we Vancouver, ale to, co potrzeba, no to po prostu jest, także naprawdę jak na razie nie narzekamy. Vancouver, słuchajcie, jest naprawdę super miastem, nie narzekam w ogóle na to miasto. Po prostu wszystko tam się wymknęło spod kontroli, jest naprawdę nieruchomości i wszystko jest naprawdę bardzo drogie. Także tak jak wam mówię, to nie znaczy, że tutaj jest tanie wszystko, bo tak jak powiedziałem wam, nieruchomości są w takich samych cenach i nie wiemy jeszcze, czy tu zostaniemy, ale na razie chcemy sobie tu pomieszkać. Jeśli chodzi o pogodę, słuchajcie, jesteśmy raptem 40 minut promem od Vancouver, jest to bardzo blisko, ale właśnie widzę pięknego orła. Teraz przejeżdżam przez Davis Bay. Tutaj też często przylatują i słuchajcie, o czym wam mówiłem właśnie, no to nie narzekam na Vancouver, jest to piękne miasto, naprawdę jest tam co robić, możecie uprawiać wszystkie możliwe sporty i tak jak wam chyba kiedyś mówiłem, jednego dnia nawet możecie iść na narty, jechać nad jezioro i jeszcze, nie wiem, iść gdzieś w góry i jeszcze, nie wiem, spędzić resztę dnia nad oceanem, obserwować, nie wiem, ładny zachód słońca, także naprawdę jest tam co robić. Możecie, nie wiem, Mieć piękną, nie wiem, piękny jacht, piękną motorówkę, możecie robić skutery śnieżne, możecie jeździć, nie wiem, na rowerach górskich, na jednych z najbardziej najpiękniejszych trasach górskich, także naprawdę jest co robić, ale słuchajcie, trzeba mieć czas, żeby to robić, także pracując naprawdę nie ma za wiele czasu, także najlepiej mieszkając we Vancouver, to najlepiej mieć bombę pieniędzy i nie pracować, słuchajcie, żeby to wszystko robić i mieć jeszcze pieniądze, żeby mieć te łodzie, skutery śnieżne i to wszystko gdzie trzymać przede wszystkim, bo tak jak wynajmujecie jakieś mieszkanie, naprawdę nie macie za dużej możliwości, żeby trzymać wszystko, co posiadacie, także we Vancouver nie jest to wszystko łatwe i słuchajcie, naprawdę we Vancouver pracowałem raptem od centrum, przeważnie pracowałem w centrum, niecałe 15 km, także po pracy, żeby dojechać do domu, zajmowało mi to 15 km ponad godzinę. Tutaj, jak widzicie, słuchajcie, drogą, którą jadę, ograniczenia prędkości są takie, największe ograniczenie prędkości to jest 80, a tak to jest 60, 50, nie ma tu żadnych korków. Oczywiście w lato będzie inaczej, dużo ludzi tutaj przyjeżdża na wakacje. We wakacje jest tutaj prawie codziennie, słuchajcie, po 35 stopni, także jest zupełnie inna pogoda jak we Vancouver i mimo że jest tutaj, jesteśmy nad samym wybrzeżem, tutaj deszcze padają rzadziej jak we Vancouver, także wszystko jest zupełnie inaczej. Zobaczymy, dosłownie jesteśmy tu kilka miesięcy, zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy, jak to będzie. Będziemy zwiedzać te części brytyjskiej Kolumbii. Będziemy się kierować tam bliżej Alaski, wzdłuż wybrzeża, naprawdę tak jak właśnie tą drogą jadę, słuchajcie, jakbym jechał jeszcze następną godzinę, nagle już jest koniec drogi, tam trzeba wziąć następny prom, popłynąć tym promem do następnego miasteczka, które nazywa się Powell River. Trzeba przejechać na przykład Powell River, tam jest jakaś mała mieścina, z której można płynąć taką wodną taksówką na wyspę, już nie pamiętam, jak ta wyspa się nazywa, ale to są tam, można, nazywa się to chyba jakieś kanadyjskie Karaiby, słuchajcie, jest tam błękitna woda, biały piaseczek, także w te wakacje trochę podróżujemy, zobaczymy, jak to wszystko tam wygląda od tamtej strony. Także oglądajcie i słuchajcie, co jeszcze wam chciałem powiedzieć, no to To chyba na tyle. Co jeszcze chciałem wam powiedzieć? Aha, właśnie, bo mówiłem że wam, że w miasteczku są tylko dwa supermarkety, tam jeden Starbucks, jeden McDonald's, jeden Tim Horton, ale na przykład jeśli chodzi o sklepy z marihuaną, jest tu chyba ich około 6, także najwięcej w miasteczku jest sklepów z marihuaną, słuchajcie. Więcej niż chyba sklepów spożywczych i wszystkiego, <laughs> najwięcej jest właśnie sklepów z marihuaną, także chyba to najbardziej społeczności jest tutaj i potrzebne, także chyba wszystko, co chciałem wam powiedzieć. A i ogólnie słuchajcie, ludzie jeżdżą tu takimi starymi samochodami, jak mówię, że starymi, to nie lata 90. czy 80. Jeżdżą tu naprawdę stare samochody z lat, nie wiem, 70. Diesle, na przykład stare pick-upy diesle, jak podjeżdżają, słuchajcie, tutaj do drive'a, żeby coś zamówić, to muszą wyłączyć silnik, bo te diesle są tak głośne, że nawet nie są w stanie nic zamówić, jak podjeżdżają do drive'a, także tutaj troszeczkę ludzie inaczej żyją, naprawdę nikt się niczym nie przejmuje, każdy jeździ starymi samochodami. Każdy, słuchajcie, ma wyrąbane po prostu na wszystko. Ludzie tutaj pracując, naprawdę niczym się nie przejmują. Każdy normalnie pracuje tak jakby w zwolnionym tempie o 10 razy. Także wszystko tutaj idzie tak jakby w zwolnionym tempie i nikt się niczym nie przejmuje. Słuchajcie, ja tutaj też naprawdę we Vancouver można się rozwijać, można zarabiać pieniądze, można dojść do czegoś, ale naprawdę trzeba ciężko pracować. Mi się nie chce po prostu, przyjechałem tutaj i słuchajcie, pracuję mniej jak we Vancouver. We Vancouver też nie pracowałem, nie wiem, za długo. <laughs> Ale tutaj pracuję jeszcze mniej, słuchajcie, i jakoś jest tak, że zarabiam więcej pieniędzy jak we Vancouver. Nie wiem, czym to jest spowodowane, bo jestem w tej samej prowincji, płacę te same podatki, słuchajcie, ale tak jak wam mówię, pracuję mniej godzin, a zarabiam więcej jak we Vancouver, także przyjechaliśmy tutaj i tak sobie zwolniliśmy, żyjemy sobie w takim spokojnym tempie. We Vancouver wszędzie się gdzieś spieszyłem, rano się spieszyłem do pracy, bo naprawdę korki były straszne, żeby zdążyć. Po pracy się spieszyłem, żeby odebrać moje dziecko z przedszkola, także ciągle się żyło w jakimś pośpiechu. Jeśli nam zabraknie wieżowców po 50 kilka pięter, zawsze możemy wrócić do Vancouver lub sobie po prostu jechać na wycieczkę. Nie mamy daleko, 40 minut promem, jesteśmy już we Vancouver. I teraz właśnie jesteśmy w miasteczku Sechelt, tu też właśnie mieszkamy. Może Wam pokażę jeszcze dzisiaj widoki z naszego balkonu.
Tu mamy widok na ocean. My mieszkamy w drugiej części takiego samego budynku, na czwartym piętrze. A tutaj właśnie mamy góry, skąd nadlatują orły. Nie ma, słuchajcie, nie ma stoków narciarskich, ale można, jest bardzo dużo szlaków i można chodzić na nartach. Raz tam byłem. Naprawdę ciężki dojazd, trzeba mieć łańcuchy. Mi się jakoś udało bez łańcuchów. Wybierzemy się kiedyś, wam pokażemy. Tu zobaczcie. Moje poidełko, przylatuje tu bardzo dużo pięknych kolibrów. A tutaj zrobiłem sobie taką rybę, wam pokażę. No i dobra.